Oto nasz Bóg, Jemu zaufaliśmy i On nas wybawi. To jest Pan, w Nim pokładamy naszą ufność. Radujmy się i weselmy z Jego zbawienia. Uwielbiamy Cię, Panie, za wielkie rzeczy, które uczyniłeś i nadal czynisz dla nas i całego świata.
I bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.